I już tu podłożę kartę, co się wydarzy. Mamy trójkę monet, jest to karta flirtu, jest to karta rozmów towarzyskich. Mamy dziewiątkę denarów, mamy ósemkę mieczy. Tutaj jest czwórka buław. Mamy tutaj pazia mieczy i mamy kartę księżyca. Także dosyć taki specyficzny układ, jeżeli chodzi o byki na sierpień. Na początek chciałabym powiedzieć, żebyście zadbali tutaj o zdrowie psychiczne, bo mamy kartę księżyca, także mogą być jakieś tutaj zaburzenia lękowe, jakieś stany emocjonalne, bądź po prostu tutaj przy księżycu jakieś problemy z oczami bądź żołądkiem. No karta księżyc jest to karta 3D, głównie ona pokazuje jakieś nudności, jakieś problemy żywieniowe, często też zaburzenia odżywiania, ale i również tutaj pokazuje nam właśnie jakieś problemy typu zaburzenia lękowe. Przy ósemce mieczy no jest jakiś problem tutaj z rutyną u Was w życiu. Staracie się po prostu gdzieś odnaleźć taki jakby adrenalinę. Po prostu szukacie adrenaliny, szukacie adrenaliny, nie lubicie tutaj nudy, nie lubicie nudy. U Was będzie w ogóle początkiem sierpnia górował jakiś flirt. Mamy trójkę monet, tu jest też jakieś towarzystwo, także możecie odwiedzić znajomych i tak dalej, i tak dalej. Wyciągłam kartę rydwanu. Fajny czas na podróże, na prawo jazdy, fajny czas na odwiedzanie bądź wyjazdy kogoś. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd za granicę, to druga połowa sierpnia będzie jak najbardziej dla Was bardzo ważna. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, no to szef czy szefowa nie będzie za bardzo poważnie o Was myślał, bo mamy tutaj trójkę monet z paziem mieczy, co oznacza, że no mogą podziać się jakieś konflikty w pracy, także będziecie musieli uważać na to, co Wy mówicie w ogóle do szefa bądź szef do Was. Także no tutaj fajnie by było, jakby zadbaliście po prostu o te sprawy finansowe w pierwszej połowie sierpnia. Druga połowa sierpnia pokaże Wam, że fajnie jest gdzieś wypocząć, wyjechać gdzieś, gdzie jest właśnie dużo, dużo wolnej przestrzeni, gdzieś, gdzie ludzie są gdzieś w ogrodach, w parkach, gdzieś jest dużo natury, żeby po prostu czuć się ze sobą dobrze.
Jeżeli chodzi o dłuższe wyjazdy, możliwy wyjazd za granicę, taki do 4 tygodni, paź mieczy, no to tutaj osoby, które są już długo same, no to trochę będą złośliwie odpowiadały w związkach, to znaczy na pewno będą to wolne randki, ale gdzieś w ogrodzie, gdzieś w parku. Natomiast tutaj przy karcie pazia mieczy to jest taka złośliwość, to jest taka kąśliwość, to jest takie nieodwzajemnianie w ogóle uczuć, tylko taka złośliwość, nie? Przy karcie księżyca jest to w jakiś sposób odrealnienie, odrealniacie się w jakiś sposób, jesteście odrealnieni, nie myślicie tutaj jak znaki ziemskie, tylko myślicie tutaj po prostu za dużo o sobie, za dużo o sobie myślicie. Teraz tak, ta druga połowa sierpnia da Wam jakieś fajne egzaminy, jakąś naukę, pokonanie jakichś przeszkód, trudności, odnalezienie w sobie jakąś odwagę, a w związkach bądź po prostu będziecie chcieli wyjechać, będziecie chcieli się czegoś nowego nauczyć, także to jest tak. Teraz tak, w minusie mamy kartę królową, tutaj, zastanawiam, to jest królowa mieczy, tak? To jest królowa mieczy. Także tutaj ktoś oziębły w waszym domu, ktoś kontrolujący, ktoś, kto was odcina od pewnych ludzi, od pewnych sytuacji. To może być jakaś znajoma, to może być jakiś znajomy, ktoś, kto po prostu lubi rządzić. Znak byk zawsze lubiał rządzić. Natomiast no, jeżeli mamy królowę mieczy, jest to symbol powietrzny, może tutaj ujawniać się i rządzić. Jako rada 7 monet, będziecie chcieli odnowić jakiś kontakt stary z osobą z przeszłości. Nie śpieszcie się do tego, bo możecie popełnić jakiś bardzo błąd, który was w ogóle skreśli z listy. Także tutaj nic na szybko, bo na szybko to tylko możecie sobie kłopotu zrobić. Przemyśleć pewne rzeczy, czy na pewno dojrzale podchodzicie do decyzji, czy raczej nie. Przy dziewiątce denarów te sprawy finansowe powinny się polepszyć w drugiej połowie sierpnia, ale to też musicie sami działać. Sami musicie działać. Możliwe powroty do jakiejś starej waszej pracy, którą bardzo lubiliście. Mamy siódemkę.
Denarów. Jest to praca, w której Wy lubicie być, Wy lubicie przebywać i Wy będziecie się w niej dobrze czuć. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowie, to tak jak mówię, oczy, żołądek, zaburzenia żywienia, żywności, jakaś dieta, jakiś sport i tutaj przy dziewiątce denarów bardzo dużo bym radziła, by medytować, by przejechać się gdzieś do ogrodu. Bo tutaj możecie odnaleźć taki spokój w przemyśleniu niektórych spraw, bo przez ten czas możecie bardzo dużo myśleć o wszystkim.